Dobry Państwu, trzynastego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Słowenia, Portorož. Jesteśmy przy samej plaży. I zaraz zobaczycie, co tutaj, e, co tutaj zaparkowało. Już, już myślę, widzicie, co niektórzy. Dziękuję. Pierwszy to Triumph Spitfire M K cztery Spitfire tysiąc pięćset, taki ostatni wypust Triumpha Spitfire'a. Bardzo ładny egzemplarz. Trzyma pięknie linię. Miałem takich aut dwa M K cztery, miałem też M K dwa. No ten jest piękny. Jeszcze ma stare włoskie tablice. Poprawcie mnie, jeśli się mylę. Dobrze myślę? Chyba tak. Przepraszam Państwa, skończyła mi się pamięć. Musiałem się doładować. Spójrzcie, jakie piękne tutaj detale prezentuje ten egzemplarz. W moich obu tutaj maska, e, pękała. To przez to, że ona podnosi się o tutaj tak cała do, do góry, jak normalnie, jak, jak w korwecie. Piękne wnętrze, oryginalne. Bardzo fajny wóz, lekki, kupę frajdy daje, nie jest za szybki, ale można się pobawić. Tutaj piękna Lancia dwa tysiące, też piękny egzemplarz. Dach odświeżony, fajne wnętrze, radio oryginalne, albo nieoryginalne, ale z epoki. Bardzo fajnie wygląda. Rękawice, naklejeczka. No pięknie się tutaj prezentują. A już następny stoi M G A, M G A. To chyba najcenniejszy i najciekawszy samochód z tych stojących tutaj. Felgi szprychowe, proszę Państwa. M G A nie miałem i raczej już nie będę miał. Podejrzewam, że jego ceny są, e, wyższe niż w czasie, kiedy interesowałem się tymi brytyjskimi roadsterami. Zobaczcie, gdzie ma zamontowane lusterko. Sprytna tutaj taka, jak to w pierwszych roadsterach, taki pokrowiec zabezpieczający tylko wnętrze. Niezbyt szczelnie, ale zawsze.
A tutaj Citroen, niestety nie wiem, nie pamiętam, jak on się nazywa. I to wszystko, proszę Państwa, na ulicach, na ulicy w zasadzie głównej Portorož.